Projektując to wnętrze, mieliśmy na uwadze klienta ceniącego szlachetne materiały, nowoczesne technologie i niebanalne podejście do funkcjonalności. Dominująca paleta ciemnych barw i ciepłych tonów ziemi w połączeniu z precyzyjnie dobranym oświetleniem tworzy intymną i wyrazistą atmosferę. Już od wejścia przestrzeń ukazuje przemyślaną integrację estetyki z technologią. Minimalistyczny hol skrywa zabudowę z ukrytą rewizją techniczną, inteligentny zamek drzwiowy z kamerą oraz panel sterowania automatyką domową. Oświetlenie umożliwia tworzenie indywidualnych scen świetlnych zarządzanych z poziomu aplikacji mobilnej lub iPada w holu. W łazience postawiliśmy na maksymalny komfort. Wielkoformatowe płytki, armatura najwyższej klasy, sufitowa deszczownica i blat z konglomeratu kamiennego, a także głośnik w suficie, który dopełnia atmosfery podczas codziennych rytuałów. Zabudowy wykończone są powłoką anty-fingerprint, co podkreśla zarówno ich funkcjonalność, jak i estetyczną spójność. Strefa dzienna została celowo zdefiniowana w sposób odbiegający od klasycznego podziału na salon i kuchnię. Kuchnia została zintegrowana z przestrzenią wypoczynkową bez górnych szafek, z ukrytymi urządzeniami technicznymi i zintegrowanym wyciągiem w płycie. Zamiast tradycyjnej sofy w przestrzeni dziennej pojawił się kultowy fotel Up 56 marki Bibi Italia, uznawany za ikonę włoskiego designu. Ten wyrazisty element nie tylko przyciąga wzrok, ale także nadaje wnętrzu artystycznego charakteru, stając się jego centralnym punktem. Rezygnacja z telewizora była świadomym wyborem. To przestrzeń do odpoczynku, rozmowy i lektury. W całym mieszkaniu zastosowano klimatyzację kanałową, w której system kanałów zakończony jest dyskretnymi kratkami nawiewnymi umieszczonymi w suficie lub ścianach. Takie rozwiązanie zapewnia skuteczne chłodzenie i wentylację pomieszczeń, jednocześnie nie zaburzając estetyki wnętrza. Dodatkowo w oknach zamontowano elektryczne żaluzje bambusowe, które łączą naturalny wygląd z nowoczesną funkcjonalnością. Sterowane są zdalnie, co umożliwia łatwą regulację ilości światła wpadającego do pomieszczeń oraz zapewnia komfort użytkowania. Sypialnia kontynuuje tę linię projektową. Wyposażona jest w przemyślane pojemne zabudowy, łóżko o wysokim komforcie użytkowania oraz minimalistyczne listwy przypodłogowe, co razem tworzy spójną i funkcjonalną przestrzeń. Gabinet to przemyślana przestrzeń do pracy i rozrywki z dużym biurkiem, systemem ukrytego prowadzenia kabli oraz oświetleniem nastrojowym ukrytym za drewnianymi lamelami. Tkaniny typu dim-out ograniczają dopływ światła aż o 70%, co pozwala na precyzyjne kontrolowanie atmosfery w ciągu dnia. W pokoju dziecka każdy element ma swoją funkcję. Ściana magnetyczna do kreatywnych zabaw, łóżko w formie domku z baldachimem, drabinka, biurko i pojemna szafa. Nawet balkon został zaprojektowany spójnie z resztą wnętrza, z deską kompozytową i estetycznie ukrytą jednostką klimatyzacji. To wnętrze to nowoczesna interpretacja komfortu, estetyki i technologii. Projekt w pełni podporządkowany indywidualnym potrzebom użytkownika, z dbałością o detal i funkcjonalność w każdej strefie.